E, ostatnią moją rozmową była rozmowa z panem Jackiem Bednarzem. Pożegnałem się. Każdy z nas życzy sobie dużo szczęścia i, i, i spakowałem się i, i tyle.
Mhm. I za rok będziesz chciał wrócić?
Każdy wie, że dla mnie priorytetem jest WisłaKraków. E, chciałbym bardzo tutaj grać. E, kiedyś mówiłem, że mógłbym spędzić całe, całą swoją karierę piłkarską. Dalej to podtrzymuję, no ale tak w życiu bywa, że mm, przychodzi czas na, na zawodników, że muszą odejść. E, tak się też stało, ale, ale nie, nie, nie podłamuję się jakoś. Będę chciał udowodnić wszystkim ludziom, którzy, którzy mm, źle mi życzyli, że, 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 że mylili się co do mojej osoby.
E, Twoje tatuaże będą ci chyba przypominać spędzone chwile tutaj.
Tak, e, na pewno e, będę śledził e, wyniki Wisły, będę na bieżąco e, z, z, z klubem. E, będę dzwonił też do, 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 tutaj, do, do Was na przede wszystkim. E, będę żył na pewno WisłaKraków. E, jeśli będę w Polsce, to na pewno będę pojawiał się na stadionie.
Proszę o uwagę, odlot samolotu Lufthansa na pokładzie pasażerów posiadających karty pokładowe prosimy o bardzo pilne przechodzenie do wyjścia numer sześć.
Ale tak jak mówię, zaczyna się nowy rozdział. Jadę po to, żeby pokazać się z jak najlepszej strony, żeby podwyższyć swoje umiejętności, a nie żeby jechać tylko na wakacje.
Odlot samolotu Monachium. Your attention please, departure the flight to Munich Lufthansa.
Jedziesz sam, czy ktoś z tobą jedzie?
Jadę sam.
Passengers with boarding passes urgently requested to proceed to the departure hall number six.
Na początku będzie mi bardzo trudno, ale jestem człowiekiem
Departure the flight to Munich.
uśmiechniętym, który, który na pewno sobie poradzi i przede wszystkim jestem optymistą.
Jakiego języka się będziesz uczył? Angielskiego czy tureckiego?
Tureckiego, no jak? Po turecku będę musiał zacząć mówić. Nie, nie, śmieję się. Na pewno, na pewno będę musiał podszkolić jakiś tam angielski, żeby, żeby e, chociaż troszkę się komunikować z, z kolegami z drużyny, ale tak jak mówię, najważniejsze jest dla mnie to, żeby wejść w drużynę i pokazać, że przyjechałem tutaj, aby im pomóc, a nie żeby przeszkadzać.
Mhm, co wiesz o klubie, do którego jedziesz? Czy umiesz powiedzieć jego nazwę już?
Eskisehispor jest to drużyna, z tego co słyszałem, bardzo dobra, ma bardzo dobrych zawodników. Jest to, jest tam bardzo fajne miasto, miasto studenckie. Z tego słyszałem też, że jest dużo Polaków. Jest dużo dobrych zawodników, którzy grali w wielkich klubach, także e, Cóż, jest to dla mnie wielka szansa zagrać w lidze tureckiej przeciwko bardzo dobrym klubom. E, jadę z myślą o tym, żeby przede wszystkim, tak jak powiedziałem wcześniej, stać się jeszcze lepszym piłkarzem e, i zobaczymy, jak to się ta moja kariera tam powiedzie.
Ty byłeś tam już na testach medycznych?
Nie, dzisiaj dopiero jadę, jutro będę miał testy i jeśli testy przejdę, to podpiszę kontrakt.
Mhm. A czyli z trenerem nie rozmawiałeś, nie wiesz, jaka tam będzie twoja pozycja w drużynie jeszcze, nic wstępnie.
Nie, z tego tylko co wiem, to trener bardzo chciał mnie pozyskać. Byłem numerem jeden na, na jego liście e, życzeń. Szczerze powiem, sam się zdziwiłem po, bo, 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 bo po tej pół roku, który spędziłem w Wiśle ostatnich, był to mój najgorszy okres. Pomimo tego, że byłem e, bardzo słabym zawodnikiem, e, no i bardzo słabo grałem, tak, nie ma co się oszukiwać. E, zgłosił się po mnie bardzo dobry klub, także cieszę się, że, e, że trener mnie wypatrzył i mam nadzieję, że mi da szansę rozwoju.
Żałujesz czegoś z tego okresu ostatniego pół roku, czy w ogóle z tych sześciu lat?
Eee, żałuję najbardziej, że nie awansowaliśmy do Ligi Mistrzów i tego, że e, nie zdobyliśmy po raz kolejny Mistrzostwa Polski i, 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 i tylko to, tylko to.
Czy nie zmieniłbyś nic w swoim zachowaniu i...
E, każdy wie, jakim jestem zawodnikiem, każdy wie, e, na co mnie stać, e, każdy wie, że e, impulsywnie się zachowuję, ale też, też tak jest z tego względu, że bardzo mi zależy na Wiśle. Sam wiem, że popełniłem też dużo gaf, dużo głupot, yy, ale nie przejmuję się tym. Mam nadzieję, że ludzie dobrze mnie zapamiętają i wiem też, że mam dużo wrogów, ale wiem, że też mam dużo yy, dobrych znajomych, którzy, którzy cieszą się, że, że wyjeżdżam yy, do, nie ma co oszukiwać, do lepszej ligi. Także zrobię, zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby, żeby ci ludzie, którzy, którzy są ze mną, za mną, byli ze mnie zadowoleni i dumni.
Jaka to była drużyna, zwłaszcza przez to ostatnie pół roku, kiedy nie było Sobola, ty też tak grałeś różnie?
Nie chciałbym się wypowiadać na temat drużyny. Na pewno to nie miało, nie wyglądało to tak, jak miało to wyglądać. Chcieliśmy wejść, chcieliśmy awansować dalej w, w Lidze Europejskiej. Chcieliśmy przede wszystkim obronić Mistrzostwo Polski. Nie udało się, zajęliśmy siódme miejsce. Po części jest to też moja wina, że tak się to wszystko stało, ale nie ma ludzi takich, którzy nie popełniają błędów.
Proszę o uwagę, pasażerów podróżujących rejsem Ryanair do Dublina informujemy, że odprawa biletową bagaży dla samolotu odpraw siedem, osiem, dziewięć, jedenaście zostanie zakończona za piętnaście minut.
Na pewno jestem mądrzejszy o te wszystkie sprawy. Jeśli wszystko to, co działo się źle, biorę na siebie.
Your attention please, we would like to inform passengers that the Ryanair to Dublin
Teraz mnie nie ma, mam nadzieję, że że Wisła będzie jeszcze lepszym zespołem. Będę jej bardzo kibicował e, i mam nadzieję, że wróci na to odpowiednie miejsce, bo, bo Wisła jest skazana na to, żeby być mistrzem polskim co roku.
Chciałbyś tu jeszcze kiedyś wrócić?
Ha, bardzo. Mam nadzieję, że e, będzie mi dane jeszcze założyć koszulkę z Białą Gwiazdą e, i zrobię wszystko, żeby tak było.
Albo w innej roli.
Albo w innej roli. Na razie, na razie wyjeżdżam, ale nigdy, nigdy nie zapomnę o Wiśle, nigdy nie wyprę się tego. Zawsze będę szczęśliwy, że, będę, że mogę grać w takim klubie, że mogę grać z Białą Gwiazdą na sercu i e, nikt mi tego nie zabierze.
Drużyna cię jakoś pożegnała?
Nie, nie, nie pożegnali, bo ja się wczoraj dopiero w nocy dowiedziałem, że mam dzisiaj lecieć, także jeśli przyjadę, to na pewno przyjdę i, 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 i przywitam się, i, a zarazem pożegnam, także tak to będzie wyglądać.
Czy no to jeszcze o- ostatnie pożegnanie do kibiców, ostatnie dwa słowa. Po tych sześciu latach.
Eee, kurczę, co tu powiedzieć? Chciałbym, chciałbym podziękować na pewno wszystkim kibicom, e, którzy byli zawsze ze mną, którzy bardzo mocno mnie wspierali. E, I chciałbym też e, przeprosić tych, tych ludzi, których bardzo zawiodłem, którzy liczyli na mnie, a, mm, a zachowałem się nie fair wobec nich, także to jest moją naj...
Mówisz to o kimś konkretnym?
to jest moją naj... nie, no ogólnie powiem ci kibice, którzy, znaczy teraz to mówię, to wiedzą o kim, o kim to jest mowa i to jest moja największa porażka, że miałem tylu fanów, a, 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 a zostało ich niewiele, ale jak to się mówi, yy, przyjaciół poznaje się w biedzie. Ja, ja tych przyjaciół poznałem i wiem, że zawsze mogę na nich liczyć i zawsze oni mogą na mnie liczyć i zawsze im pomogę, jak tylko będę mógł.
Dzięki wielkie.
Dzięki. Na razie. Na razie.
Proszę o uwagę przedstawicieli.